O, telefon. Lecz. Ciekawe, czy działa. Ale w sumie leży tu kilka dni. Hmm. Można go rozwalać. Okej. To ja mam tu takie zamoczone. O, coś tu odpadło. Szkiełko. Na stówę, tak. Da na stół. Żeby nic się nie stało nikomu, jakby tutaj w latach się chodziło. No, wygiął się. Raczej był taki. O, ja cię, ale... Ale rozwalony jest. Dobra. Trzy, dwa, jeden. O. Nie ma nic. I tutaj z przodu i z tyłu. No, trochę się pociskam. Dobra. I ostatni raz. Trzy, dwa, jeden. O, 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 oj. Mm, mało. Kurde. Teraz normalnym metodą. Trzy, dwa, jeden. U. Tutaj trochę odpadło, tutaj. I z tyłu, no. Trzy, dwa, jeden. O, widać, że szkiełko odpadło. I się wygiął zaś. Bateria to jest raczej nie, nie zepsuta. No ale i tak się po chwili rozładowuje i chyba się już się zepsuło, bo nawet nie szło go załączyć. Dobra, trzy, dwa, jeden. O, bardziej chyba. Nie, nie wiem. Zaraz będę musiał skończyć odcinek, bo za mało mam miejsca na telefonie. Trzy, dwa, jeden. Au. Wciąłem mnie, kurde. Kurde, zapomniałem. Gdzieś tu. O. Tu mam taki coś. No za co mi przyciąłeś? O. I ciekawe, co to jest. Jakieś szkody. Szkody.
Szkody ze szkody. Chociażby po nasz zapojcie coś. O, coś tu odpadło. No nie wiem, jakieś szkiełko. O, tutaj się też... Mm. Kurde. O, tu. I całe z tyłu rozwalone. O, jakiś odgłos to wydało. Chętnie zaprzestać tego dobra. Nie będę ryzykować. Raz się żyje. Trzy, dwa i jeden. Dwa i trzy. Dobra, nie będę dalej ryzykować. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa.